Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. Witam w kolejnym spotkaniu z multiplayerem w grze Call of Duty Modern Warfare trzy. Dzisiaj z tatą, a także z Bajewem zagramy dominację na mapce Estate. Dość takim irytującym aspektem rozgrywki jest to, że jest tutaj dostępny skin postaci w formie takiego drzewa. Eee, przez co po pierwsze odbiera to realizm, a po drugie na tej mapie dość ciężko było e, taką postać zauważyć, co tutaj momentami dało się e, we znaki. No ale najbardziej ubolewamy po prostu nad tym, że dość mocno odbiera to, odbiera to realizm rozgrywki, no ale już to jest i niestety za bardzo nic z tym nie możemy zrobić. Ale mimo wszystko zapraszam was na odcinek. Tak jak mówiłem, dominacja, ja, Bajew, a także mój tata, mapka Estate, zapraszam. No to A C R, bo dawno nie grałem dzisiaj.
<laughs> Dawno nie grałem mecz temu.
No nie, właśnie mecz temu nie.
<laughs> Ale infiltracja zarąbista, ty.
I... No widzisz, Bajewus?
No widzę. Ty może snajpę wezmę? Nie, dobra, nie będę brał snajpy. Albo w sumie.
Ruszam tam.
Wezmę snajpę, najwyżej zmienię.
Na B poszedłem.
No co na drugą? Pistolet, o Boże. Dobra. Wchodzi.
A jest, leży już na B, facet.
Aj.
Szkoda. Bo już myślałem, że się uda. Co, myśmy żadnego punktu nie przyjęli?
No ciebie zabili, a ja, ja tu kampię ze snajpą.
Alfa, okej.
Ła. No i gdzie on był? Oni teraz będą kampić cały ten. O Jezu, dobra. To są tacy ludzie.
No kurcz.
A, myślałem, że go trafię. Menda.
Zajdę z flanki.
Kurde, co jest? Ale strasznie u ciebie, tato, słychać tą grę jednak. Ten telewizor to...
Dobra, dobra, troszeczkę cisza, to już naprawdę, kurde, prawie nic już nie będę miał dźwięku.
Dobra, podwójne zabójstwo.
Może kiedyś coś wymyślę.
Nie wiem, gdzie mam się schować z snajpą w sumie.
No gdzieś przy punktach najlepiej, baje.
No ja tu siedzę przy A, ale tu nikogo nie ma.
Ja C biorę. Wziąłem.
Ło, wszedł mi tu typ. Leży.
Asysta, zabił go typ już.
O nie, snajper. What the fuck? W domu jest jeden typ. Leży. O, jego broń zleciała. Pożyczę? <laughs>
Kurde, no.
Ach,
No, w końcu go...
Dobrze.
Kurde, w końcu go zabiłem.
Na plecach coś. Typ zaznaczył. O, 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 drzewo leży. Leży kolejny. Kurde, dobra.
Osłaniam cię.
Uwaga, Predator. Aj, aj, aj. O, o, na C jest snajper.
To wiem, ja wiem, on tam był na dachu poprzednio tego budynku. Drzewo leży.
drzewo.
Jeden kamper.
Gdzieś na C był, ale... Spróbuję tam...
Wbiłem do domu.
Ja C przejmuję.
O nie, strzeliłem.
Jest na C chyba, czy nie? Bo tak mi się też, że pocisk tu przeleciał.
No ale kurde, za chłop. A jeszcze Polaczek jakiś. To nie, to nie ma z tymi śladami.
No kur... No jest na tym C gdzieś, kurde, cały czas. A, na tym takim daszku z tyłu budynku siedzi. Na tym C tam cały czas.
Ja dziwne, punktu nie bronił?
A na... O nie, wypadłem.
Dziwnie koleś gra.
A na A.
Kampił zamiast kurde punktu bronić. O, o, o. Dobra, leży.
Kurde, myszka mi się... Kabel. O, dobra.
Co, podkładka ci się skończyła? Ole dostał!
Nie, kabel mi spadł do ten.
Uhuhuhu. Ty, ty, tylko oznaczenie gościa widziałem, nie? Te, ten nasz jak spingował i dostał kurde gości w łeb.
O Jezu, jaki kamper. No nie no.
Drzewo cię widzę dojechało, Bajew.
Jakiś frajer.
Ajajaj, za dużo ich celowało do mnie.
Dobra, leży.
Za późno się zorientowałem, gdzie koleś jest.
Plecy od B.
Kurczę, nie.
Oni tam od A idą, po tych skałach schodzą. W domu jest. No kuźwa, no. Kampią tam.
No kurde no.
No. Dorwali mnie jednak.
Ja będę sobie tego Type'a dziewięćdziesiąt pięć zobaczę. Gdzie jest?
Gdzieś nad... Od, na, na, od C będą szli, bo przejęli tam. To A możemy wziąć może.
No ja plecy, plecy, J W jak plecy, J W jak plecy!
O, drzewo jebane. <laughs> E, to za szybko to wszystko było, nie zdążyłem już.
Aj.
Leży.
Bo tak skupiłem się na tym, że mówiliście, że od C idą i tak chciałem kogoś tam wziąć na cel.
Kuźwa, no zabijają, ja tam B muszę szybko bronić.
No nie, ten type to jest gówno.
No kurde, w domu chyba snajper siedzi.
A, porażka.
No nie no, co za chłop w ogóle?
Ale respa na B mamy, a tam snajper siedzi na, w domu.
No i plecy, no ja pierdolę.
Ja pier...
Aż co za chłop w ogóle?
Ale wygrywamy chociaż. To trzeba... Przejmujemy to chyba. On przejął nasz, dobra.
Kurde, bym go zabił, nie? Gdyby mi ktoś nie pomógł. Masakra to jest.
Predator i to nie nasz chyba.
A! Zabił kogoś, ale chyba zdążyłem uciec, bo chyba we mnie celował.
<laughs> A ja padłem. <laughs> Ale zaraz, gdzie to jest tutaj?
Mhm.
A?
O nie, no co za typ w ogóle.
A, boi się śmieciu.
No drzewo mnie... Załatwiłem faceta, a drzewo mnie załatwiło.
To drzewo to jest masakra, jakby nie wywalić w ogóle skina z gry.
To oczywiście, że tak.
To jest największy minus tego, że bro- te skiny wszystkie przechodzą.
No tak.
No, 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 no.
Powiesz, kurde, się nie chcę powtarzać, ale też powiesz komuś, o, ale te gry są takie realistyczne, a tu, a tu drzewo, kurde.
Plecy, plecy.
Ja pierdzielę, mnie ostrzelali z każdej strony teraz. Nie no, się to wkurza takie, no to kurde. Dobrze, Bajewus. Tam ci Semtexa jeszcze rzuciłem na pomóc.
Dzięki, wojakus. Tam są ciągle.
No ja wiem, schodzą tam z...
Tego drzewa w ogóle nie widać. To jest hit po prostu.
A, cwaniak, myślał, że se na B wejdzie. Tu nic z tych rzeczy. Kurde, to C by dobrze było tam trzymać, bo...
Snajper. Snajper, snajper.
Strzelają z tych skał tam.
Jest jakaś snajpa gdzieś tu? Nie, jest A C R. Dobra, może A C R-em spróbuję coś.
Kur... Ja tu gram A C R-em, widzisz, cały czas. Chyba C chyba nasi wezmą, myślę, bo zanim tam ci dojdą, to...
Ale rzuca nim jak szatanem.
Ale drzewo chyba zdechło właśnie na moich oczach. Kuźwa, nie widać w ogóle typu.
<laughs> Bardzo dobrze.
Nie na długo. Nie na długo.
No co za kamper, Boże.
Ajajaj. Strasznie tu w tych się kampią tam przy domu.
No.
I mnie respi w tym samym miejscu prawie cały czas.
Ale nie mogę pisać.
Kurde, chciałem się zaczaić tam i mnie załatwili. Mędy złodziejskie.
Leży z Semtexem.
Gdzie on był? Nie potrzebuję tą kamerę, a tu już.
Plecy, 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 plecy.
Na B będziecie mieli plecy.
Dobra, leży.
Już B, B, B nam przejmują, słuchajcie. A dobra, macie go.
Mamy, mamy, mamy.
W sumie, ja w sumie trochę głupio robię, bo się tak zastanawiam, wiesz, gdzie koleś jest. A przecież mam kamerę śmierci, mogę sobie sprawdzić, nie? A ja odruchowo pomijam, wiesz, żeby szybko wrócić do walki, co nie?
No, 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 ja też.
No wiesz, tak z przyzwyczajenia sobie czasami warto, wiesz, gdzie koleś siedzi chociaż, nie? Orientacyjnie. Dobrze jest!
No, no. Dobrze.
Co za pedały grały w tym meczu.
A będzie lepiej.
Ale takie kamperstwo, że to jest...
Ten celownik gówniany ma.
No ciężki mecz był.
Tyle się działa. Mam tak słaby wynik, no trudno. Ale grunt, że wygrane.